Witajcie jakby co widzowie ponownie, żeby wytłumaczyć kilka rzeczy, które na przykład dużo ludzi nie wie. I chodzi o głównie jedną taką mini rzecz, która jest no ten, czyli główny kanał. Ponieważ główny kanał, jakby to powiedzieć, nie ma w nim nic. Więc ktoś by powiedział, dlaczego nie ma nic. Nawet mój kolega mówi, Martin, dlaczego nie ma nic na głównym kanale, to dlatego, bo sam wytłumaczę, to jest głównie samochodowy kanał, ten mój główny, więc to znaczy, że po prostu, no nie wiem, kiedy mam to nagrywać, ponieważ chciałem sobie nagrać na przykład z kolegami, ale tylko dosłownie jeden ma dwie gry, które <laughs> ja gram, tak najbardziej, jakie mam dać na content. I to jest naprawdę ten. Też chodzi o to, że po prostu też na plusa mam pomysł, bo plus to mówię, że losowe takie rzeczy, czyli na przykład no FNAF będzie, no i te że inne gry, no na przykład no wrzuciłem dwa nowe filmy, więc cieszcie się. Znaczy mój kolega wrzucił, ja zrobiłem po prostu. Więc no, nie jest źle. Ale też chodzi o to po prostu, że no nie wiem. No po prostu nie mogę ten grać coś. Chciałbym, naprawdę chciałbym, ale nie wiem, no muszę pomyśleć sobie, co bym nagrał dla was. Bo nie chcę takiego shitu wysłać wam losowego, wiecie. Bo tak to chciałbym spróbować, żebym chociaż dostał tak 100 wyświetleń. Ponieważ dla mnie 100 wyświetleń nie jest źle, bo ja serio nie mam dużo wyświetleń. <laughs> Mówię szczerze. Teraz widzę, że bardzo Fredbear się podoba w ogóle ludziom, bo to jest trend na to.
Przez co ten. Ja w ogóle znam Hello Neighbor, więc szybko wyszedł ten film. Bo inni to nie grali w ogóle Hello Neighbor i po prostu poszli za trendem. A ja, no dobra, ja też <laughs> poszedłem za trendem. Przeszłem pierwszy akt, to dlatego na przykład drugiego aktu to ja miałem takie, o co chodzi? Like, god damn. Trzeci akt to będzie po prostu alfa czwarta, a alfę czwórkę znam bardzo dobrze. Nie znam tak, że perfekcyjnie, bo ja tego nie przeszedłem, ale początek znam. Więc to jest dobrze sobie. Ale tak to tyle. <laughs> Nie wiem, co dalej powiedzieć. Więc zachęcam wam oglądać Plusa, ponieważ w Plusie będę częściej wrzucał. Ale to nie znaczy, że główny umarł. Główny żyje, tylko po prostu jeszcze myślę, co by tu nagrać. Więc no to tyle. Dzięki za oglądanie. No jak zawsze. Może napisz... O! Dam wam taką zagadkę. Napiszcie w komentarzu napiszcie w komentarzu, powiedzmy, kiedy była pierwsza Gymkhana, film pierwszy Gymkhany Kena Blocka. Za to to po prostu w najnowszym filmie, w głównym kanale, bo zamierzam zrobić, pogratuluję mu z komentarza, więc zgadujcie. Pierwsza Gymkhana. Oraz możecie napisać, jaki to samochód był pierwszy i tytuł też. Więc tak to kończę.